Siema ludzie, tutaj Klimek, witam was w kolejnym odcinku ze Smite'a i dzisiaj będzie coś innego. Dzisiaj będzie taka mapka, e, tryb właściwie niestandardowy. To będzie tryb Monkey Business. E, on zmienia się co dwadzieścia cztery godziny, więc mamy różne, ale dzisiaj akurat jest takie coś, e, że gramy na arenie jednym z dwóch bogów, Hun Batz albo Sun Wukong. To są oczywiście e, małpy, e, więc wiadomo, o co chodzi. No i zaczynamy. No i tak wyglądają składy u nas: Sun Wukong, Hun Batz, Hun Batz, Sun Wukong, Sun Wukong. Ja jako Sun Wukong, u wrogów Sun Wukong, Hun Batz, Hun Batz, Sun Wukong i Sun Wukong. Ła, ciężko. Dobra, do wyboru było dwóch, Hun Batz i Sun Wukong, ale ja wybrałem tego Wukonga, ponieważ już e, raz z nim grałem. E, tylko raz i dość da- dawno, więc nie pamiętam nic. Okej, niepokonane ciało. Gdy zdrowie Sun Wukonga spada poniżej trzydziestu pięciu procent, zyskuje on plus dziesięć procent do szansy na uderzenie krytyczne, plus dziesięć do ochrony oraz kolejne jeden procent do szansy na uderzenie krytyczne, jeden do ochrony na obecnym poziomie. Bezdech. E, magiczna maczuga, zobaczmy. Um, magiczna maczuga Sun Wukonga wydłuża się, a Sun Wukong uderza nią, zadając obrażenia wszystkim wrogom przed sobą. Sługusy i obozy w dżungli odnoszą dodatkowe dwadzieścia pięć procent obrażeń. Dobra, tu się przyda. Użyjmy tego. Jep. On walczy rzeczywiście um, wręcz. Jest wojownikiem chińskim. Zaraz sobie omówimy resztę umiejętności. Ha, ja biorę. Co robi dwójka? Nie mam czasu właściwie spojrzeć. Bijemy tego dziada. Dobra, teraz mogę spojrzeć. E, dwójka, Testament Mistrza. Sun Wukong bierze wielki zamach, zadając obrażenia, spowalniając wszystkich wrogów. Aha. Pewnie się tak obraca jakoś. O, dokładnie. Trójeczka. E, o, dużo do czytania. siedemdziesiąt dwie transformacje. Zmienia się w orła, tygrysa albo woła. Aha, dobra, wiem. Mogę na trzech różnych Um, odległościach tego użyć i będę miał różnego zwierza, to zależy właśnie. A czwóreczka to wiem akurat, że Sun Wukong tak jakby wskakuje na chmurę jakąś taką, wznosi się w powietrze, tam sobie siedzi, a po chwili tam może trzepnąć mocno w ziemię, zadając obrażenia na e, określonym obszarze, tak to wygląda.
I właściwie tyle. Nie mam many, więc przydałoby się wrócić jakoś. Co do Hun Batza, to w ogóle nim nie grałem, więc nie mam pojęcia, jakie ma tam umiejętności. Ale on jest zabójcą. On jest zabójcą, ja jestem wojownikiem. Więc powinien tutaj bardziej szaleć. Dobra, tutaj wygląda na to, że... Ua, dobra. Coś tam się zrobiło. Halo. Ciężko trafić tą pałą, jak jest blisko. Au. Pani małpo, proszę się wycofać. No. Chciałem zagrać czakiem, ale... Zobaczyłem właśnie, że ten tryb jest, więc... Wybrałem go. A czakiem bym zagrał na konflikcie. W ogóle ostatnio zapomniałem omówić umiejętności Mira, jak grałem. Więc nie było omówienia. Myślę, że w następnym filmie, w którym będzie Ymir, to właśnie jakoś to omówię. No, na razie się nie zapowiada, żeby był. No, trzeba uciekać. Spowolnili mnie. Chyba że nie trzeba uciekać. No i tak poza tym to zwykła arena. Dobra, i tak się na chwilę wrócę. Niech mi coś tam kupi. No, niektórzy tutaj nie za bardzo. Wrogowie lepiej tutaj wychodzą na tym. Kogo jest więcej? Hunbatsów? W sumie jestem stworzony do gry tym. Gdzie jest nasza baza, gdzie jest ich baza, bo już zapomniałem. Tam jest nasza. Ciężko tym kierować. Strasznie ciężko. Bo więcej przeciwników. Ua! Się obróciłem tak dosyć mocno.
A czy to przypadkiem nie Wukong tworzył jakby cień swojego... swojego siebie? Czy coś mi się popieprzyło już? Też coś mi się zdawało, że jest takie... taka możliwość. Dobra. Jest mana buff. Na razie lecimy w łeb w łeb z punktami. O o. Trochę dużo ich. No, oczywiście postaram się zachować swoją passę bez zgonów.
An enemy has been slain.
Ach, dobra. Gitara.
Only this monkey can reign supreme in the battleground.
Okej, jeszcze się wrócę. No ciekawy ten Wukong. Naprawdę muszę pomyśleć nad... nad kupnem go może jakąś lepszą grą nim. Tylko musiałbym jeszcze oczywiście pograć, pograć więcej. Tak po jednej grze to nie bardzo, nie? Szczególnie, że to, że tu sami są Wukongowie albo właśnie Hunbacy. No fajnie się można tym jednak obracać. No, ee, ciężko tym bykiem trafić w ogóle gdzieś. Mam duży damage jakiś, całkiem spory. O, panie. Daj mi pan spokój. Dobra. Tym ptakiem da się fajnie uciec. Też ciekawe.
Minions have reached your portal.
No właśnie, tu nikt nie pilnuje. A oni sobie wchodzą. Też niedobrze. No, tego załatwmy. Zwiał se. Dobra, poczekam aż się jak... O, właśnie tutaj gdzieś. A, i zwieje. No dobra. No spróbujmy wprowadzić go tutaj. Tego nasze, naszego specjalnego miniona. Aha, dobra, spóźniłem się z ulti i zmarnowane. No, siedemdziesiąt sekund. Ło! Ta pała ma niezły zasięg, dlatego go tam wyciągnąłem aż w bazie. <laughs> Dobre, dobre. Wygrywam na punkty. pięćdziesiąt przewagi.
Sześć zabójstw. No nieźle. Dobra, wrócę się, bo nie mam many za bardzo. Nie no, fajny ten Wukong, naprawdę, już powtarzam się, ale... Wychodzi, wychodzi. Nie wiem, czy może wychodzi dlatego, że gram z jakimiś pokrekami, czy może dlatego, że mam skilla. Dobra, tutaj tak dużo trochę wrogów. Dlatego się wycofuję do bazy. Jak mówiłem, dobry sposób na ucieczkę. I teraz mogę jakby kontynuować zabójstwa. Dobra, też oczywiście zwiał. No to trzeba załatwić. Halo, proszę to zatrzymać. Dobra, nie wyszło. Okej, siedmiu już zabiłem. Wyszły miniony. Trzeba tam pomyśleć nad zabójstwem jakiegoś na damage, żeby się wzmocnić. Okej, jest, fajnie. No najwyższy poziom na razie. Tam jeszcze jeden w przeciwnej drużynie ma piętnasty. No na razie tyle.
World
Dobra, trzeba pomyśleć nad wycofaniem się teraz. Tam nie za bardzo wiedziałem, co się dzieje. Ale nikogo nie zabiłem. Gdzie on tam leci? Hm. Mam większe obrażenia od tego, więc co sobie myśli? No dobra, nie udało się. Zwiał. Ale ten tutaj, Hun Batz. Będzie miał trochę przeklapane, jak tam dojdę. No chodź tu, panie Hun Batz. Eee, ciężko trafić. Ugh. Ja już musiał, no. Ja lubię tego. Dobra, ten będzie mój. No nie był mój. Cholera. Zabiję jeszcze kogoś?
Wrócę się do bazy po trochę many. Kupiło mi to oczywiście oczyszczenie. <laughs> Nie jest potrzebne kompletnie. Chyba że do tego ulti Hun Batza. Choć nie wiem, czy to jest ulti. Ale on tak na chwilę e, oszołamia przeciwnika. I sprawia, że w ogóle nie lecę tam, gdzie chcę. Przejmuje kontrolę nade mną. Łe, dużo ich tu. No sam na tylu. Może uda się bez zgonów. Ha. Fajnie by było. Nadal tego wygrywamy. Zabili naszego miniona. A, spróbujemy tego ulti. No kurde, zabije się go czy nie? No, od jakiegoś czasu już nikogo nie zabiłem. Źle się z tym czuję. A sojusznicy... No, tak sobie. Ten na szczycie najlepiej sobie radzi o tutaj. Hm. A Wukongiem grałem tylko raz, jak mówię. No, zła sytuacja. Dobra, jakaś tam obrona wpadła. Udało się uciec. dziewiętnasty poziom. Lecimy po buffa. Jak jest na obrażenia. Nie ma. To bierzemy tego. Ten powinien zaraz być, ale chciałbym się jeszcze tutaj pomieszać trochę. Dobra, użyli tutaj fajnej tego ochrony.
Kurde. Panie. Proszę nie uciekać. Teraz nie widzę, kto jest przeciwnikiem, a kto jest wrogiem. Zabiję kogoś, nie zabiję nikogo. A było tak blisko. Taka walka o zabójstwa, bo ginąć, ginąć nie mam co, więc coś muszę robić. Dobra, tu jest samotny Hun Batz. Już nie jest. Ua, dużo ich. Za dużo. O, wreszcie udało się go zabić. Wrócę się na chwilę. Odnowię sobie zdrowie. A. Miniony. Też dobre na miniony ten pierwszy atak. Dobra, tego tutaj jest. Spróbujmy dorwać. Kurde, zwiało, no. No właśnie, o to chodziło. Tu jest ten cień. Więc jak tworzy ulti... O cholera. Więc jak ulti odpala, to właśnie zmienia swoją postać na cień, a sam unosi się do góry. No, to też był cień właśnie. To można się zmylić. Naprawdę. Wszystkich staranowałem. Okej, wycofam się na chwilę jeszcze. Nie, oni ra- już raczej przegrają, nie ma co. Mają za mało punktów, znaczy za dużo do odrobienia. Jaki killsteal. Jaki killsteal, no.
Na jaki kill steal, no? Tylko to. Intensywnie. Zabijesz jeszcze kogoś, czy nie? Trzeba z wyprzedzeniem trochę lecieć do tego ulti. No dobra, wygraliśmy. Zabiję jeszcze. Chyba ostateczny kill. No, ciekawie się grało. Wukong, dobry bóg. Ciekawy. Duże obrażenia. I ciekawe umiejętności. Ta na ucieczkę jest dobra, ten orzełek szczególnie. W ciężkich sytuacjach. Dobra, pierwsze zwycięstwo dnia. Tak, muzyczka mi się włączyła, czy to tutaj ekran zwycięstwa? Okej, jest. Boski. Czy tam nieśmiertelny? Jako jedyny nie zginąłem. Tutaj, o, zginęli nieźle. jedenaście, dziesięć, trzy, sześć. Dobra, to by było na tyle. Fajnie się grało, więc dzięki za oglądanie, dzięki za oglądanie, trzymajcie się i do kolejnego odcinka wkrótce. Na razie.